Testy egzaminacyjne na kwalifikacje do kategorii C i C do E, część 13.
Pytanie.
1. Jakie obowiązki poza kierowaniem pojazdem ma kierowca samochodu ciężarowego? A. Zwracanie uwagi zmiennikowi, jeśli nie posiada on większego doświadczenia w kierowaniu pojazdami. B. Zaprzyjaźnienie się ze zmiennikiem. C. Kontrolne sprawdzenie pojazdu, codzienna obsługa i utrzymanie pojazdu w czystości.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. Kontrolne sprawdzenie pojazdu, codzienna obsługa i utrzymanie pojazdu w czystości.
Pytanie.
2. Czy zachowanie kierowcy w stosunku do klientów ma wpływ na wizerunek przewoźnika? A. Tak, ale tylko, jeśli kierowca rozmawia bezpośrednio z klientem. B. Tak, w każdym przypadku. C. Nie.
Prawidłowa odpowiedź to.
B. Tak, w każdym przypadku.
Pytanie.
3. Czy utrzymanie pojazdu w czystości ma wpływ na konkurencyjność przewoźnika? A. Tak, ma wpływ, ponieważ poprawia wizerunek przewoźnika, a także jakość świadczonych usług przez tego przewoźnika. B. Nie ma wpływu, dla klientów jest to bez znaczenia. C. Tak, ale tylko w przypadku przewozów międzynarodowych.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Tak, ma wpływ, ponieważ poprawia wizerunek przewoźnika, a także jakość świadczonych usług przez tego przewoźnika.
Pytanie.
4. Co jest celem konserwacji pojazdu? A. Przedłużenie żywotności podzespołów i zmniejszenie kosztów eksploatacji. B. Spełnienie wymagań prawnych. C. Wyłącznie spełnienie zaleceń nałożonych przez producenta w okresie trwania gwarancji technicznej.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Przedłużenie żywotności podzespołów i zmniejszenie kosztów eksploatacji.
Pytanie.
5. Co między innymi należy do czynności obsługi codziennej? A. Sprawdzenie hamulców pojazdu na stanowisku hamulcowym stacji kontroli pojazdów. B. Naprawa uszkodzonego ogumienia pojazdu. C. Sprawdzenie ilości paliwa w zbiorniku i ilości oleju w silniku.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. Sprawdzenie ilości paliwa w zbiorniku i ilości oleju w silniku.
Pytanie.
6. Kiedy kierowca powinien wykonywać obsługę codzienną pojazdu? A. Przed każdym wyjazdem pojazdu i po powrocie. B.
Tylko wówczas, gdy stwierdzi, że pojazd może posiadać istotną usterkę. C. W dowolnym czasie, na przykład podczas postoju na trasie.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Przed każdym wyjazdem pojazdu i po powrocie.
Pytanie.
7. Która z wymienionych czynności obsługi codziennej należy do kierowcy samochodu ciężarowego? A. Wymiana oleju w silniku. B. Sprawdzenie czystości wnętrza pojazdu. C. Zamontowanie CB radia.
Prawidłowa odpowiedź to.
B. Sprawdzenie czystości wnętrza pojazdu.
Pytanie.
8. Do jakich czynności należą czynności zdawczo-odbiorcze związane z rozpoczęciem lub zakończeniem pracy pojazdu? A. Do obsługi technicznej pojazdu. B. Nie istnieje takie pojęcie w eksploatacji pojazdu. C. Do obsługi codziennej pojazdu.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Do obsługi technicznej pojazdu.
Pytanie.
Dziewiąte. Czy policjant nieumundurowany może zatrzymać pojazd w obszarze zabudowanym? A. Tylko, jeśli dysponuje oznakowanym radiowozem. B. Nie. C. Tak.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. Tak.
Pytanie.
10. W jakim miejscu na drodze należy zatrzymać samochód ciężarowy po nadaniu sygnału przez policjanta do zatrzymania w celu przeprowadzenia kontroli drogowej? A. Na poboczu. B. Na jezdni. C. W miejscu wskazanym przez policjanta.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. W miejscu wskazanym przez policjanta.
Pytanie.
11. Czego kierowca może żądać od policjanta podczas kontroli drogowej? A. Wylegitymowania się przez okazanie legitymacji służbowej. B. Odstąpienia przez policjanta od kontroli. C. Nie ma żadnych praw wobec policjanta.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Wylegitymowania się przez okazanie legitymacji służbowej.
Pytanie.
12. Jak powinien zachować się kierowca w przypadku zatrzymania pojazdu przez policjanta dla celów kontroli? A. Nie wysiadać z pojazdu, trzymać ręce na kierownicy i oczekiwać na podejście policjanta. B.
Unieruchomić silnik, a następnie opuścić pojazd i oczekiwać na podejście policjanta. C. Wyjść z pojazdu i podejść do kontrolującego policjanta z dokumentami pojazdu i kierowcy.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Nie wysiadać z pojazdu, trzymać ręce na kierownicy i oczekiwać na podejście policjanta.
Pytanie.
13. Kiedy funkcjonariusz Straży Granicznej może nie zezwolić na wjazd samochodu ciężarowego na teren Polski? A. Gdy kierujący samochodem ciężarowym znajduje się pod wpływem alkoholu, a pomiar zawartości alkoholu w wydychanym powietrzu wskazuje na obecność 0,3 promila alkoholu we krwi. B. Gdy kierujący samochodem ciężarowym posiada paszport o okresie ważności krótszym niż 6 miesięcy. C. Gdy kierujący samochodem ciężarowym przekroczył dopuszczalny czas kierowania pojazdem.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Gdy kierujący samochodem ciężarowym znajduje się pod wpływem alkoholu, a pomiar zawartości alkoholu w wydychanym powietrzu wskazuje na obecność 0,3 promila alkoholu we krwi.
Pytanie.
14. Której z niżej podanych czynności kontrolnych nie może wykonać funkcjonariusz Straży Granicznej? A. Skierowania kierowcy na badanie zawartość alkoholu w krwi. B. Legitymowania uczestnika ruchu i wydawania mu wiążących poleceń co do sposobu korzystania z drogi lub używania pojazdu. C. Zatrzymania kierowcy prawa jazdy i skierowania go na egzamin sprawdzający.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. Zatrzymania kierowcy prawa jazdy i skierowania go na egzamin sprawdzający.
Pytanie.
15. Czy inspektor Inspekcji Transportu Drogowego posiada prawo kontrolowania przedsiębiorstwa transportowego i jego właściciela, przedsiębiorcy? A. Nie, nie posiada prawa kontrolowania przedsiębiorstw transportowych. B. Tak, posiada takie prawo w każdej sytuacji. C. Tak, posiada takie prawo, ale tylko w przypadku, gdy posiada upoważnienie wydane przez jego przełożonego.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. Tak, posiada takie prawo, ale tylko w przypadku, gdy posiada upoważnienie wydane przez jego przełożonego.
Pytanie.
16. Czy inspektor Inspekcji Transportu Drogowego może samodzielnie zatrzymać do kontroli pojazd samochodowy? A. Tak, może zatrzymać pojazd w każdym przypadku. B.
Tak, jeśli jest umundurowany. C. Nie może, zawsze musi prowadzić kontrolę z funkcjonariuszem policji i ten ostatni ma prawo do zatrzymania pojazdu, a inspektor transportu drogowego ma jedynie prawo do kontroli stojącego pojazdu.
Prawidłowa odpowiedź to.
B. Tak, jeśli jest umundurowany.
Pytanie.
17. Co kierowca powinien zawsze posiadać w pojeździe w trakcie wykonywania przewozu zarobkowego? A. CB radio w przypadku przewozów międzynarodowych. B. Wypis z zezwolenia na wykonywanie zawodu przewoźnika drogowego albo wypis z licencji. C. Książeczkę zdrowia oraz kserokopię aktualnych badań lekarskich i psychologicznych, jeśli wykonuje przewóz artykułów spożywczych.
Prawidłowa odpowiedź to.
B. Wypis z zezwolenia na wykonywanie zawodu przewoźnika drogowego albo wypis z licencji.
Pytanie.
18. Czy sprawdzenie kompletności dokumentów przewozowych przez kierowcę poprawia jakość usługi? A. Nie ma to żadnego znaczenia. B. Tak. C. Nie.
Prawidłowa odpowiedź to.
B. Tak.
Pytanie.
19. Jaka jest wysokość kary pieniężnej za wykonywanie transportu drogowego bez wymaganej licencji lub zezwolenia na wykonywanie zawodu przewoźnika drogowego? A. 4000 zł, B. 8000 zł, przy czym kierowca może dodatkowo zostać ukarany mandatem. C. 6000 zł.
Prawidłowa odpowiedź to.
B. 8000 zł, przy czym kierowca może dodatkowo zostać ukarany mandatem.
Pytanie.
20. Jaka jest wysokość kary dla kierowcy za używanie tej samej wykresówki lub karty kierowcy przez kilku kierowców? A. 3000 zł. B. 5000 zł. C. 2000 zł.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. 2000 zł.
Pytanie.
21. Jaka jest wysokość kary dla kierowcy za samowolną ingerencję w pracę tachografu? A. 1000 zł. B. 2000 zł. C. 3000 zł.
Prawidłowa odpowiedź to.
B. 2000 zł.
Pytanie.
22. Czy ubiór kierowcy ma wpływ na wizerunek przewoźnika? A. Tak, ale tylko w przypadku, kiedy kierowca jednocześnie jest przewoźnikiem. B.
Nie, ponieważ ubiór kierowcy jest jego indywidualną decyzją. C. Tak, ponieważ kierowca reprezentuje przewoźnika.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. Tak, ponieważ kierowca reprezentuje przewoźnika.
Pytanie.
23. Czy niegrzeczne zachowanie kierowcy podczas załadunku i wyładunku towaru ma wpływ na wizerunek przewoźnika? A. Nie, jest to obojętne dla wizerunku przewoźnika. B. Nie, o ile zachowanie takie jest uzasadnione niewłaściwym zachowaniem osób asystujących przy załadunku lub rozładunku. C. Tak, w każdym przypadku.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. Tak, w każdym przypadku.
Pytanie.
24. Czy chętna i miła współpraca kierowcy z odbiorcą i nadawcą przewożonego towaru może mieć wpływ na zwiększenie obrotów przedsiębiorstwa? A. Nie, nie ma to znaczenia dla obrotów przedsiębiorstwa. B. Nie, ponieważ dla klientów liczy się wyłącznie cena za fracht. C. Tak, ponieważ dobra obsługa wpływa bezpośrednio na chęć korzystania z usług danego przewoźnika.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. Tak, ponieważ dobra obsługa wpływa bezpośrednio na chęć korzystania z usług danego przewoźnika.
Pytanie.
25. Czy utrzymanie pojazdów przewoźnika we właściwym stanie technicznym ma wpływ na poprawę wizerunku firmy? A. Tak, ponieważ dobra i sprawna obsługa oraz dobry wizerunek przewoźnika wpływa bezpośrednio na chęć korzystania z usług danego przewoźnika. B. Nie, ponieważ dla klientów liczy się wyłącznie cena za fracht. C. Nie, nie ma to znaczenia dla obrotów przedsiębiorstwa.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Tak, ponieważ dobra i sprawna obsługa oraz dobry wizerunek przewoźnika wpływa bezpośrednio na chęć korzystania z usług danego przewoźnika.
Pytanie.
26. Czy kierowca pracownik samochodu ciężarowego może sam decydować o rozkładzie czasu swojej pracy w przypadku doboru zadań przewozowych przez pracodawcę? A. Nie, w żadnym wypadku i bez żadnego wyjątku od tego jest dyspozytor. B. Tak, ale wyłącznie w firmach dużych, zatrudniających powyżej 150 kierowców. C. Nie, z wyjątkiem przypadków uzasadnionych rodzajem wykonywanych przewozów lub ich szczególną organizacją, w ramach zadaniowego czasu pracy.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. Nie, z wyjątkiem przypadków uzasadnionych rodzajem wykonywanych przewozów lub ich szczególną organizacją w ramach zadaniowego czasu pracy.
Pytanie.
27. Czy utrzymanie samochodu ciężarowego w czystości wpływać może na postrzeganie firmy przez klientów? A. Tak, ponieważ świadczyć to może o profesjonalizmie przewoźnika. B. Tak, z wyjątkiem zimy. C. Nie, ponieważ dla klienta najważniejsze jest dostarczenie ładunku na czas.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Tak, ponieważ świadczyć to może o profesjonalizmie przewoźnika.
Pytanie.
28. Czy kierowca samochodu ciężarowego może używać mało schludnego ubioru, przewidując potencjalną awarię pojazdu? A. Nie, ponieważ reprezentuje firmę, a podczas wykonywania zadania przewozowego ma kontakt z innymi osobami. B. Tak, ponieważ kierowca nie ma bezpośredniego kontaktu z klientem firmy. C. Tak, ponieważ podczas swojej pracy nie ma kontaktu z innymi osobami.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Nie, ponieważ reprezentuje firmę, a podczas wykonywania zadania przewozowego ma kontakt z innymi osobami.
Pytanie.
29. Jak powinien zachować się kierowca, któremu pracodawca zlecił wykonanie zadania przewozowego z innym kierowcą, którego nie darzy sympatią? A. Powinien starać się być miłym i kulturalnym dla kolegi z uwagi na postrzeganie firmy na zewnątrz przez klientów. B. Powinien oczekiwać dodatku do pensji za utrudnione warunki pracy i dodatkowy stres związany z obecnością nietolerowanej osoby. C. Powinien odmówić wykonania zadania, aby nie ucierpiał wizerunek przewoźnika.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Powinien starać się być miłym i kulturalnym dla kolegi z uwagi na postrzeganie firmy na zewnątrz przez klientów.
Pytanie.
30. Jaką czynność powinien umieć zrealizować na drodze kierowca samochodu ciężarowego? A. Wymienić żarówkę. B. Zdiagnozować usterkę jednostki napędowej oraz ustalić jej źródło. C. Wymienić paski klinowe oraz turbosprężarkę.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Wymienić żarówkę.
Pytanie.
31. Jakie sankcje mogą grozić kierowcy samochodu ciężarowego za samowolne fałszowanie dokumentacji przewozowej lub innych dokumentów oraz fałszowanie podpisów na dokumentach? A. Jedynie grzywna 2500 zł. B.
Zawsze odpowiedzialność jedynie finansowa. C. Odpowiedzialność karna.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. Odpowiedzialność karna.
Pytanie.
32. Jaka jest przewidziana kara dla kierowcy za wykonywanie przewozu drogowego bez ważnej karty kierowcy lub z kartą uszkodzoną po upływie dopuszczalnego okresu kierowania pojazdem? A. 500 zł. B. 1000 zł. C. 250 zł.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. 500 zł.
Pytanie.
33. Czy kierowca zatrudniony na umowę o pracę może odmówić wykonania zleconego zadania, jeśli koliduje ono z jego prywatnymi zajęciami? A. Tak, w każdym przypadku. Pracodawca obowiązany jest uwzględniać zawsze tego typu okoliczności, planując grafik pracy. B. Nie, ponieważ byłoby to odmówieniem wykonania obowiązków służbowych, za wyjątkiem przysługującego mu prawa do urlopu na żądanie. C. Tak, jeśli będzie umiał odpowiednio to uargumentować.
Prawidłowa odpowiedź to.
B. Nie, ponieważ byłoby to odmówieniem wykonania obowiązków służbowych, za wyjątkiem przysługującego mu prawa do urlopu na żądanie.
Pytanie.
34. Czy kierowca samochodu ciężarowego zatrudniony w firmie transportowej na umowę o pracę na pełny etat ma prawo odmówić wykonywania przydzielonych zadań przewozowych? A. Nie, ponieważ kierowca musi być dyspozycyjny, a realizacja zadań przewozowych należy do jego kluczowych obowiązków. B. Tak, jeśli nie zna trasy. C. Tak, jeśli trasa jest długa i trudna.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Nie, ponieważ kierowca musi być dyspozycyjny, a realizacja zadań przewozowych należy do jego kluczowych obowiązków.
Pytanie.
35. Czy na szerokiej trzypasowej drodze jednokierunkowej kierowca samochodu ciężarowego ma prawo zajmować środkowy pas ruchu, jeśli nie wyprzedza innego pojazdu, a wszystkie pasy ruchu służą do jazdy na wprost? A. Ale wyłącznie gdy kierowca jedzie za innym samochodem ciężarowym. B. Nie, takie zachowanie jest niezgodne z zasadami ruchu drogowego. C. Tak, ponieważ ułatwia to kierowanie samochodem ciężarowym, zwłaszcza obciążonym ładunkiem.
Prawidłowa odpowiedź to.
B. Nie, takie zachowanie jest niezgodne z zasadami ruchu drogowego.
Pytanie.
36. Czy utrata wymogu dobrej reputacji przez przewoźnika drogowego może spowodować cofnięcie zezwolenia na wykonywanie zawodu przewoźnika drogowego? A. Tak, ale tylko w przypadku popełnienia przez niego umyślnego przestępstwa określonego w kodeksie karnym. B. Tak, gdyż dobra reputacja przewoźnika jest jednym z wymogów do uzyskania zezwolenia na wykonywanie zawodu przewoźnika drogowego. C. Nie, może to wpłynąć jedynie na pogorszenie jego wizerunku wśród klientów.
Prawidłowa odpowiedź to.
B. Tak, gdyż dobra reputacja przewoźnika jest jednym z wymogów do uzyskania zezwolenia na wykonywanie zawodu przewoźnika drogowego.
Pytanie.
37. Co może spowodować utratę wymogu dobrej reputacji przewoźnika drogowego? A. Przepisy nie regulują tej kwestii. B. Nałożenie na przewoźnika sankcji za poważne naruszenie przepisów w zakresie instalacji i używania ograniczników prędkości w niektórych rodzajach pojazdów. C. Wszystko, co może osłabić wizerunek przedsiębiorcy, np. wykonywanie przewozów brudnym pojazdem.
Prawidłowa odpowiedź to.
B. Nałożenie na przewoźnika sankcji za poważne naruszenie przepisów w zakresie instalacji i używania ograniczników prędkości w niektórych rodzajach pojazdów.
Pytanie.
38. Jakiego wymogu nie musi spełnić przedsiębiorca w celu uzyskania zezwolenia na wykonywanie zawodu przewoźnika drogowego? A. Wymogu posiadania co najmniej 5 pojazdów spełniających warunki wykonywania transportu drogowego. B. Wymogu dobrej reputacji. C. Wymogu posiadania rzeczywistej i stałej siedziby.
Prawidłowa odpowiedź to.
A. Wymogu posiadania co najmniej 5 pojazdów spełniających warunki wykonywania transportu drogowego.
Pytanie.
39. Kto ma obowiązek okazywać podczas przewozu świadectwo kierowcy? A. Każdy kierowca. B. Nie jest to dokument obowiązkowy i może zostać uzyskany przez kierowcę w celu poprawy wizerunku przewoźnika jako zatrudniającego najlepszych kierowców. C. Kierowca spoza Unii Europejskiej zatrudniony przez przewoźnika polskiego, który wykonuje transport międzynarodowy po terytorium wspólnoty.
Prawidłowa odpowiedź to.
C. Kierowca spoza Unii Europejskiej zatrudniony przez przewoźnika polskiego, który wykonuje transport międzynarodowy po terytorium wspólnoty.
Koniec części 13 pytań. Już za chwilę zdobędziesz upragnione kwalifikacje do zawodu kierowcy. Cierpliwości.